Siemaneczko, Liska z tej strony MrAdamo15 i lecimy z kolejnym odcineczkiem z Polskiej Farmy 2017. Ostatni odcinek, no, że tak powiem, był jeszcze jesienią. Tak, to była jesień. Niestety, co zaskoczyło mnie w tej grze, że nie ma zimy. Nie ma wręcz nawet nie tylko zimy, ale też paru nawet dość porządnych miesięcy, bo gdy chciałem sobie przerzucić ogólnie na 1 października, na kolejny miesiąc, po wrześniu, mówię, zacznę sobie taką, no, dość jesienną już orkę właśnie w październiku i nie ma to tamto, cykam sobie na 1 października, niby tak, no, przerzuć na kolejny miesiąc. Właśnie po wrześniu, tak? Bo tak to wygląda w polskiej farmie, gdy kończy się 30 tam dany, czy tam 31 dzień miesiąca, potem klikasz czekaj, przerzuć na i będzie gitara, no i powinien być kolejny miesiąc. Niestety wyskoczył mały problem mi, że z września przeskoczyło mi na kwiecień i tak właśnie zaginęła jesień i stała się wiosna. Taki mamy klimat niestety. No ale cóż, tak to jest, więc lecimy z obornikiem, taki, który wam obiecałem. Oczywiście McCormick z rozrzutnikiem Friedel. Friedel to taka marka u mnie widzę na farmie popularna, bo jak i samozbierająca, tak i teraz rozrzutnik. No i niestety do rozrzutnika też musiałem od razu zakupić ładowarkę teleskopową, gdyż tylko to w tej grze potrafi naładować rozrzutnik z gnojem. Niestety. Mówię niestety, bo potem mam Landiniego z turem, jako ten zastępczy ciągnik właśnie po to, żeby móc w tej grze coś naładować, a tam mogę tylko naładować belki, które i tak bugują. Zobaczymy. Najpierw powoli. Zanim tu wszystko ruszymy do roboty, sprawdźmy w ogóle, jak to nam wygląda. Mamy 18,5 tysiąca kilo obornika. To podstawa. I będę chciał go użyć całego. Dość długo się tu zbiera to wszystko. Zobaczymy. Ciekawi mnie to w ogóle, jak to można łapać, co nie? Czy to w ogóle da się łapać? O, coś mi tutaj wzięło, no dobra. Powoli. Bo wiecie, jak to jest, co nie? Nie no, 18,5, wszystko się zgadza. Dalej. Wiecie, że to wszystko Tak, do góry. Teraz tak. I lecimy. Takie bajery. Ogólnie ta ładowarka całkiem spoko. Oprócz tego, że jest trochę dziwaczna łycha, którą muszę się nauczyć trochę tutaj. O cholera. Ty. Ile ta łycha w ogóle ma kilo? Tak z ciekawości wejdę teraz do McCormicka. Z jednej strony nawet nie musiałem. 2000 kilo, tak? To niby 20% to tak to. I szczerze, ja to myślałem, że to 500 kilo tylko. Nie no, serialnie, bo tak to zawsze wygląda, że nie będę już McCormicka kosił, niech się rozgrzeje, a my ładujemy naszego Gatlona, czy jak on się tam zwie, tak zwie. Zobaczymy, czy będę mógł załadować łychę tak. Nie, niestety nie. No to chociaż plus realizmu. Taki właśnie, że nie można tak wbić. No, zauważyłem, że ta gra ma fajne detale, że tak powiem. Urozmaicone, ale nie ma takiej, tak wszystkiego po kroku. Tu widzicie trawę na właśnie, na sieczkę, że tak powiem, tutaj zgromadzoną. To jest też fajna sprawa. Hop. <laughs> Tylko zobaczcie, łycha też, no w ogóle nie idzie w dół. Taka trochę bida w kraju. O kurwa, jeszcze ta buguje trochę. Niekiedy. Nie pokazuje się w ogóle, ale to w ogóle na naszym tutaj chudzie, że w ogóle jest łycha zapełniona. Ale to tam szczegół. Okej. Ile to w ogóle jest ta przyczepa? Aha, nie wiadomo. Niestety. Miała 20%, potem jest 40%. No jeszcze. No kurna. Ale ucieka, ucieka, to najważniejsze. Tak, do góry, cyk. Nawet szczerze nie liczyłem, powinno być 5 łych. Cholera, ani w pij, ani w oko. Bo nie chciałem, wiecie o co chodzi mi. O. Powinna wejść jeszcze jedna.
Cyk. Cyk w dół, tak właśnie. A co najlepsze, że niby teleskopowa, ale nie wyciąga się teleskop. Taki tam mały szczególik. Ta gra, no, na początku naprawdę zdawała mi się super potencjałem, ona nadal jest super potencjałem do stworzenia super gry rolniczej, ale jednak z czasem no, sprawdzam, że jest coraz... O Jezu, nie w tą stronę pojechałem. <laughs> Jest coraz więcej błędów i niestety to jest bardzo, ale to bardzo widoczne. No ale cóż poradzisz, nic z tym nie poradzić, żeby zobaczyć, czy tu mamy 100%, czy jeszcze nie. Tak, mamy 100%, więc tylko się cieszyć. O, wreszcie w środku. Więc jedziemy. Jedziemy na... Tutaj też mamy bug, ostatnio zauważyłem, ja nigdy go nie widziałem. O, ale wyrzuca przy dużych prędkościach bardzo wysoko do góry ciągnik. Spoko, myślę, że to jest błąd. Aktualizacji jest bardzo dużo do tej gry, zauważam, że z czasem ciągle jest coraz więcej tego dodają, bo aktualizuje się parę mega, trochę więcej. Jakoś nie zauważam tutaj diametralnych przypałów, że tak powiem, czegoś nowego, ale myślę, że z roku na rok będzie ciekawe. Oczywiście będzie to drugorzędna seria już teraz w ogóle, gdy wyjdzie Farming 17, więc naprawdę ją będzie coraz mniej na kanale, ale myślę, że już wszystko oblukałem. Właśnie to pole chciałbym rozrzucić obornikiem. I oczywiście najpierw zanim zacznę, muszę ją ładnie, ale to naprawdę ładnie rozłożyć. Ciekawi mnie najbardziej, wiecie co oczywiście, co nie? O, jest coś jednak, jest coś. Jest coś, więc to podstawa, zmieńmy chociaż na to. Dajmy. Wycisło 10 na godzinę i dalszą. O cholera, jak to ładnie wygląda. Trochę dalej musimy się tutaj rozłożyć. Nie no tak, to jest całkiem spoko. To jest przecież te kurde kwadraciki. Stój, bo tam jest chyba pole ze słonecznikami, mniejsza o to. Teraz przy razie będziemy, bo nie wiem, na ile mi to starczy, tego obornika. To jest 10 tysięcy, więc jeszcze 8 ton tam powinno mi tylko wejść. Więc to nie jest jakiś O. Powiem wam szczerze, naprawdę. <laughs> Ten odrzut obornika jest zabójczy. No ale jednakże już dostaję innego skinu, tak? Chociaż placki mnie bardziej interesują, takie typowe gnoju albo coś. Ale ważne, że jest skin i to mi się podoba. Nie tak jak w FS-ie dali obornik, ale jednak tam tylko się tekstura przyczarniała, gdy nie było tego V2, co nie? A tutaj do końca na przykład zauważyłem, że nie dochodzi, gdy już wyjadę. No szkoda, szkoda. Wielka szkoda. Zobaczymy dalej, lecimy. O, właśnie o to chodzi. Ja tam sobie ogólnie jakąś potencję przypierdzielił, bo naprawdę potem, znając życie, nie będę miał szansy. No i jednak nie. Będę musiał jednak poprzeczniak zrobić. I mogę już włączyć chudy, bo zawsze to mnie interesuje. Chudy mnie interesują, powiem wam szczerze. Jedziemy, jedziemy po zioło. Zawracamy na pewno. Czyżbym to pole? Nie no, całe pole na pewno nie zrobię. O cholera, co to było? Widzieliście to? Bo spojrzałem się na to, żeby dobrze włączyć przycisk na klawiaturze i tylko potem zobaczyłem kręcącą się kamerę. Beka, powiem wam szczerze. Naprawdę. Ogólne pytanka wam napisałem na fejsie, to wiecie dobrze. Więc zaraz tam coś pierdykniemy. 14%, więc jeszcze jeden przejazd sam raz. Ale najpierw przeczytajmy coś. Czy planujesz jakieś nowe serie? Do FSA 15 na razie nie, do FSA 17 są w planie. To może tak, jak już zacznę ten temat, to może go rozwinę trochę. Na razie do 15 serii nowych nie będzie. Na razie mówię, bo z 15 nie kończę. Zauważyłem, że tam jest dużo pytań na temat właśnie takie serie z 15 i tak dalej, ale to już się rozwinę. Przy jednej będę miał spokój. Nie będę się musiał 1000 razy powtarzać. Na razie przy 15 mamy te serie, które mamy. W poprzednich odcinkach niektórych tam właśnie z singla mówiłem na ten temat o wiele, wiele bardziej, więc zapraszam serdecznie. Dobra, złóżmy, najpierw wyłączmy. To jest właśnie najlepsze w tym, jeszcze tak pomiędzy pytaniami tam wejdę w temat, że jeżeli coś ci się robi pełne, tak, czy puste zarazem, to wszystko zależy co robisz, to te adaptery, ta praca w ogóle tej maszyny się nie kończy. Sam sobie ją musisz wyłączyć, czyli tak jak tu ciągle chodził właśnie adapter od rozrzutnika, trzeba go wyłączyć i złożyć rozrzutnik, tak? Tego w FS na przykład nie ma, tam samoczynnie wyłącza się na przykład właśnie rozrzutnik, siewka, wszystko samoczynnie. Może to pomaga, że to samo się wyłączy, tak? Ale tu jest bardziej realnie, bo musisz zatrzymać, cyk, wyłączasz, tak jak niby w realu, no tutaj tak się mówi, co nie? Jest różnica. Wracając do tej serii, na razie do 15 cisza, no, bo nie chcę na razie zaczynać serii, bo nie wiem, ile będę miał z 17 serii, gdyż niestety na razie mam w planach tylko dwie serie, mam w serię dwie albo trzy. Mam serię na pewno z singla, w 17 to podstawa. Jeżeli w ogóle jakieś będą mody, to chciałbym taką polską serię tam sobie zrobić. Ale seria serią, na pewno podstawą to będzie na oryginalnych maszynach, na oryginalnej mapie. To taka podstawowa wersja, którą zacznę od razu w dzień właśnie wydania. Najpierw odcinek prezentacyjny gry, identycznie jak w tamtym roku. Tu nie chcę nic zmieniać, jakichś tutaj niezmiernych planów wymyślać, które by mnie, nie wiem, jakoś zaskoczyły. Nie, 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 wszystko tak samo. Pierwszy odcinek ze sprawdzenia tej gry, jak ona wygląda. No chociaż pewnie to nie będzie jakiś szpan, tak jak, o Jezus, w rok temu. Czemu tutaj tak dużo się od razu zrobiło? Ja chcę coś sprawdzić. Bo tak to tam tak wolno, a teraz od razu mi cykło całą. 20%, to zobaczcie. Bóg. Wtedy ładnie się sypało, to już bugło, no ale no nic. Musiałem to zobaczyć. Więc zaczynamy serię właśnie z. To już takie plany na 25 października tutaj czynię wam, a dzisiaj jak to oglądacie, to będzie poniedziałek 17. Więc zobaczcie, jak już lecę do tyłu cały tydzień. Ale spoko, no chcieliście, takie macie pytanko i ja na takie właśnie pytanie wam odpowiadam. A teraz nie będzie znowu widać przez cały czas naszego obornika znowu. Beka. Tak to niestety jest. Zaczniemy. O, obornik się kończy, czyli to prawda. To nie żadne kłamstwo. Gdy nagramy pierwszego właśnie 25 października oprowadzenie właśnie po grze. Nie wiem, czy... Znaczy tego samego dnia dwa farmingi. Myślę, że nie będzie farming 15 i właśnie farming 17. Nie wiem, jaki jeszcze będzie z tego. Z tej 15 odcinek. Na pewno będę chciał nagrywać dalej i tom, i tom, bo będziecie oglądać tak samo pewnie i tom, i tom bardzo chętnie grę. Bo to będą, można tak powiedzieć, Te same. No, zabrało mi do końca, bo już mówię. Nie zbierze mi do końca. I to jest właśnie koniec obornika w dzisiejszym odcinku. No gdzie jedziesz? Jak jeździsz, ty penisie? Tak jak właśnie wygląda pusto. Kurwa, mi najebało obornika za dużo. Zobaczcie. Aż wystaje. Brzydko wygląda. No właśnie ta łycha mnie wkurza, bo bardzo się buguje. Niestety. Tak to wygląda. Wtedy obornik się ładnie nałożył. Teraz bardzo brzydko. Bardzo mi się on nie podoba. Szkoda. Niestety. Takie mamy klimat. 80% i bardzo dużo obornika. Kontynuując pytanie na temat serii. Potem pewnie 26 października pierwszy odcinek z serii właśnie na tych maszynach oryginalnych, na oryginalnej mapce. Potem będzie na pewno z dnia na dzień działo się coś nowego, więc właśnie wtedy no będę sprawdzał. Na pewno od razu, gdy wyjdzie jakaś mapa pierwsza do FS-a 17, pójdzie do serii sprawdzania map, więc liczę, że to nie będzie problem zmienić mapę z 15 do 17. Naprawdę, daj Boże, żeby tam nie było jakichś problemów, żeby bardzo łatwo dodawać maszyny, jak i mapy z 17 do 15. Naprawdę, ojej, uszczęśliwiłoby mnie to bardzo. Poczekajmy, jak już się do końca ta klapa otworzy, co? Więc z dnia na dzień potem będę się starał na pewno 17, 15, 17, 15, może nawet jednego dnia będą dwa odcinki z FS-a, jednego tego, drugiego tego. Na pewno będę się tak starał, bo to będzie fajna sprawa, ale nie mogę też zapominać o seriach drugorzędnych, mniej oglądanych, ale drugorzędnych. Myślę, że to też Wam się spodoba bez żadnego problemu tutaj akurat, więc na pewno od właśnie wtorku 25 października odcinki będą bardzo ciekawe wychodziły. Bardzo, ale to bardzo ciekawie. Lecimy teraz ten poprzecznik. Chcę sprawdzić, czy poprzecznik mi się w ogóle w tych miejscach zrobi tym obornikiem. No obornik dość ciekawy, no dość, nie mówię, że nie oryginalny, ale ładny skin ma, więc... Nie, jest, idzie, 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 to właśnie o to chodzi. Właśnie tak chciałbym tu poprawić. Jedziemy dalej. Z drugiej strony. I gitarka. Będziemy mieli oborniczek zrobiony w tym odcinku.
Więc naprawdę czekajcie, bo serię za tydzień, jeszcze tydzień takiego spokoju, luzu ja mam i wy macie też luzu, bo jak przyjdę dużo filmów, to trzeba będzie oglądać. No pomyślmy sobie, jak tak każdy zacznie nagrywać farminga 17, to będziecie mieli co oglądać. Oj, będziecie mieli. Naprawdę. Aż wam zazdroszczę. Też bym chciał pooglądać. I na pewno u kogoś będę oglądał, będę sprawdzał też, jak inni gracze grają. W tamtym roku byłem chyba drugi w Polsce, jeżeli się nie mylę. Pod względem no, zrobienia filmu z farminga 15. Tym razem z 17 myślę, że będzie trochę inaczej. Na pewno nie będę wysoko w rankingu, bo nie współpracuję niestety nadal z żadną tutaj grupą farmingową. Ja tu mówię na temat Farming Simulator, co nie? Bo jednakże współpracowanie z takimi firmami jak Farming Simulator dałoby mi na pewno dużo. No ale współpracuję z mechaniką i myślę, że to mi na razie daje wiele do życzenia. Myślę, że ten obornik jeszcze bym wyrzucił tutaj na to pole i byłaby gitara, żeby wiecie, żeby tak nie wyrzucać nie zostawiać na próżno, no bo po co? Chociaż zobaczyliśmy, że też nawet obornik na naszym rozrzutniku też się umie bugować, ale ważne, że wszystko zrobione ładnie, pięknie. Starczy mi na cały pokosik. Bardzo się z tego cieszę. Akurat skończyło się. Rozsiewacz jest pusty. Złóż go, wyłącz. I jestem z tego odcinka bardzo dumny. Na resztę pytanek oczywiście poodpowiadamy sobie na kolejnym odcinku z singla. Nie wiem, kiedy on dokładnie będzie, ale czekajcie i bądźcie dobrej myśli. Czekajcie, muszę teraz zawrócić. Ładnie, ale wolno on jedzie bardzo, niekiedy zbiera się. Ale to już nie moja wina. Ja wam dziękuję w tym odcinku, to tyle. Jeżeli chcecie więcej Farm Experta, zostawcie łapkę w górę, komentarz i czekajcie na więcej. Ja wam dziękuję, trzymajcie się na razie. Cześć!